Witam serdecznie w kolejnym odcinku raportu z Mediolanu. Dzisiaj porozmawiamy sobie ciągle o tym, co dzieje się na rynku transferowym, a także o ostatnich meczach drużyn z Mediolanu, bo Milan miał ciężką przeprawę z Parmą, troszeczkę lżejszy mecz z Gironą, natomiast Inter grał z Lecce oraz ze Spartą Praga. Na początek o tych meczach może zaczniemy od Milanu z Parmą, bo tam było dość ciekawe widowisko. Na początek Milan wyszedł na ten mecz dość odważnie, jednak ku zaskoczeniu wszystkich to Parma wyszła na prowadzenie w 24 minucie. No to było dość dużo błędów w defensywie Milanu, tak powiem wprost, bo szkoda czasu, żeby to wszystko wymieniać. Naprawdę dużo złego wydarzyło się w tej akcji w obronie Milanu. Na odpowiedź musieliśmy czekać praktycznie do końca pierwszej połowy, kiedy to w zamieszaniu w polu karnym faulowany został Pawlowicz przez bramkarza Parmy, Suzukiego. Do piłki podszedł Christian Pulisic i pewnym strzałem wykonał karnego, także tutaj pierwsza połowa kończyła się remisem 1-1, druga połowa natomiast zaczęła się od gry w środku pola głównie. I taki stan rzeczy trwał do 80 minuty, kiedy to w 80 minucie Del Prato umieścił piłkę w siatce Milanu i to znowu Milan musiał gonić wynik. Gonił go dość skutecznie, bo chwilę później Pawlowicz zdobył bramkę, jednak z pozycji spalonej i gol został anulowany. Nie trzeba było długo czekać na kolejnego gola, bo Reijnders wyrównał, dał wyrównanie, a w samej końcówce, dosłownie pod koniec już meczu, gola na 3-2 zdobył Chukwueze. To był gol z tych, o których nie mówi się dużo, tylko cieszy się z tego, że wpadły. Naprawdę dużo szczęścia i przypadku, ale Milan to spotkanie wygrał. W tygodniu Milan mierzył się z Gironą, no tutaj spokojne, pewne zwycięstwo 1-0 po golu Leao i tak naprawdę to zwycięstwo dało Milanowi w tej chwili szóste miejsce w tabeli Ligi Mistrzów, co w obecnej sytuacji gwarantuje im uniknięcie baraży, więc też fajnie, że to się Milanowi udało. Zobaczymy, czy w tej ostatniej kolejce, bo mierzą się z Dynamem Zagrzeb, czy tam coś się jeszcze zmieni. Jeżeli chodzi o plotki transferowe, no to może nie plotka, ale to, co działo się po meczu z Parmą. Mianowicie Davide Calabria i Sergio Conceição starli się na boisku. Trener Milanu wszedł na murawę podziękować zawodnikom za zwycięstwo, bo udało się to zwycięstwo wyszarpać. I tutaj doszło między nim a Calabrią do przepychanki i to dość mocnej. Musieli ich rozdzielać zawodnicy. Żaden z panów w wywiadach po meczu nie powiedział tak dokładnie, o co poszło. Jednak obaj zgodnie stwierdzili, że było to nieporozumienie, brak komunikacji i nie mają do siebie urazy. Więc no też dziwne sceny, ale wiadomo, że Conceição jest dość charakternym człowiekiem i nie ma się też co dziwić, że do takiej sytuacji doszło. Bo większość kibiców zrobiłaby to samo, jak nie więcej. Następna rzecz z Mediolanu, no to, że Kyle Walker został oficjalnie zaprezentowany, no ale o tym już mówiłem wcześniej, więc też nie ma się nad czym tutaj rozwodzić. Milan też planuje kupno napastnika i to już konkretnego. Upatrzyli sobie Gimeneza z Feyenoordu i tutaj ciekawa sytuacja, bo podobno są z zawodnikiem dogadani. On w Feyenoordzie zarabia około 900 tysięcy euro rocznie, w Milanie obiecali mu 2 miliony. Problemem jest natomiast klub, bo Feyenoord nie chce pozbywać się swojego najlepszego napastnika. On w tym sezonie w 18 meczach zdobył 15 bramek, więc no naprawdę Kawał snajpera, który mocno chciałby przejść do Milanu, zmienić otoczenie, jednak no tutaj władze Feyenoordu nie zgadzają się na to na warunkach Milanu. Mianowicie teraz, przed chwilą dosłownie, zanim zacząłem nagrywać, pojawiła się informacja, że Milan złożył ofertę 20 milionów euro w 4 ratach. Nie wiem, czy to będzie dobra kwota za takiego napastnika, bo jednak Milan początkowo chciał go wypożyczyć, a Feyenoord nie ma przymusu sprzedawać Gimeneza, jeżeli na stole naprawdę nie pojawi się konkretna oferta. A czy 20 milionów to jest taki konkret? No nie powiedziałbym. Milan raczej chciałby go sprowadzić na wypożyczenie, przetestować i dopiero latem zdecydować, czy go kupują, czy nie. No tutaj tak się nie uda niestety. Zobaczymy, co Feyenoord odpowie na tę ofertę Milanu. Z kolejnych plotek, no to Pawlowicz miał przejść do Fenerbahce, jednak tę ofertę odrzucił, bo chciałby kontynuować karierę w Mediolanie. Czy to jest dobry pomysł? Nie mam bladego pojęcia. Na razie w Mediolanie jest pół roku i wielkiej kariery tutaj nie zrobił. Kibice raczej nie cieszą się z tego, jak widzą go w wyjściowej jedenastce. Jest też spore zainteresowanie młodzieńcem z Chelsea, dokładnie Andrzejem Santosem, który jest wypożyczony z Chelsea do Strasburga i w Ligue 1 sobie radzi świetnie, bo w 18 meczach zdobył 7 bramek i on budzi zainteresowanie wielkich klubów, w tym przypadku wzbudził zainteresowanie dwóch, Bayernu i Milanu. Jednak no też jest wypożyczony na razie do Strasburga i jeżeli utrzyma taką formę, no wiadomo, że w Chelsea jest dość duża rywalizacja o pozycję, o miejsce w składzie, ale z taką formą prędzej czy później Maresca pewnie da mu szansę zagrać w Premier League, więc no też Milan musiałby wyłożyć duże pieniądze, a oni tego nie lubią robić. Jeżeli chodzi też o wzmocnienie linii ataku, bo Milan się zabezpiecza na wypadek tego, gdyby Gimenez nie przeszedł, no tutaj prowadzą rozmowy na temat pozyskania Orsoliniego. Wystosowali już nawet pierwszą ofertę opiewającą na 18 milionów euro i dorzucili do niej Okafora. No Bolonii to jakby nie zadowoliło, więc Milan wysłał nową ofertę. Nowa oferta to 20 milionów euro, czyli tak samo jak w przypadku Gimeneza, plus Okafor, plus Chukwueza. No nie wiem, czy to skusi Bolonię do tego, żeby jednak sprzedać zawodnika. Też nie wiem, czy Orsolini jest tym typem napastnika i czy to akurat dla Milanu, bo w średniaku by się odnalazł. No w Milanie jednak od tego napastnika wymaga się czegoś więcej. No zobaczymy, czy jednak Bolonia skusi się na transfer Orsoliniego za Okafora i Chukwuezę. No, musieliby mieć coś nie tak z głową, żeby na to pójść. Przechodząc do Interu, mecz Interu z Lecce, no to tutaj pewna wygrana Interu 4-0. Cały mecz od początku pod dyktando Interu, nawet za bardzo nie ma o czym mówić, bo po prostu to był ich mecz. Wiedzieli, co mają zrobić, wyszli, zrobili to. Strzelanie rozpoczął Frattesi, drugą bramkę dołożył Lautaro, a po przerwie na listę strzelców wpisali się jeszcze właśnie Dumfries i Taremi. Pewna wygrana 4-0. Inter ciągle pozostaje w walce o Scudetto, więc no będzie ciekawa wiosna w Serie A.
Nie to co w Milanie. Jeżeli chodzi o mecz Ligi Mistrzów, no to Inter w Lidze Mistrzów nie lubi wygrywać wysoko, bardziej skupiają się na tym, żeby zachować czyste konto. Tym razem też się udało. Skromna wygrana 1-0 ze Spartą Praga. Ważne, że są te 3 punkty dopisane. Gola zdobył oczywiście Lautaro Martinez, który w końcu przełamał swoją niemoc i też fajnie, że wrócił do strzelania, bo potrzebował tych bramek. Nie oszukujmy się, i Inter potrzebował tych bramek, i on potrzebował tych bramek, żeby też odzyskać pewność siebie. A widać, że wszystko jest już na najlepszej drodze. Tam mogło być jeszcze 2-0, jednak na spalony był Di Marco i bramka została anulowana. Jeżeli chodzi o plotki transferowe, no to też dzieje się sporo, bo tutaj pewne było już praktycznie przesądzone, że Palacios przechodzi do Monzy na zasadzie wypożyczenia, no bo w Interze jest po prostu dalekim, dalekim rezerwowym, który no nie ma szans na grę, a w Monzy pewnie miałby więcej tych okazji. Pojawiło się też zainteresowanie ze strony Bayeru w ostatniej chwili, więc zobaczymy, czy zamieni Inter na aptekarzy, czy jednak skusi się na Monzę. No tutaj wszystko kwestia pewnie godzin. Natomiast pojawiła się też plotka na temat tego, że Inter latem może stracić obrońcę. Chodzi tutaj o to, że no Real musi się wzmocnić, Real po prostu musi się wzmocnić. Szukają stopera. Na celowniku mają trzech. Jeżeli Arsenal puści Salibę, no to będzie super dla Realu, chociaż jest to też bardzo wątpliwe, bo musieliby naprawdę dużo pieniędzy wyłożyć. Drugim takim wyjściem awaryjnym, jeżeli nie uda się dopiąć transferu Saliby, jest transfer Bastoniego z Inter, więc też ciekawe, czy Realowi uda się wyjąć Bastoniego. Trzecią opcją jest młoda nadzieja Diomande, jednak no zobaczymy, czy kibice Realu chyba chcieliby jednak kogoś pomiędzy Salibą a Bastonim, no bo jednak ten Diomande to jest taka, jak to było ładnie napisane w jednym z artykułów, melodia przyszłości. On może być najlepszy, a jednak Saliba czy Bastoni no to są już uformowani obrońcy, naprawdę kocury. Także zobaczymy, co z tego wyniknie, ale to dopiero za pół roku mniej więcej. Pojawiły się też plotki, że Zalewski jest bardzo blisko Interu. Inter ma być zainteresowany Polakiem, który ma być zmiennikiem Buczaczana. Buczaczan odchodzi, a tutaj chcą ściągnąć Zalewskiego w jego miejsce. Jest tylko jeden warunek, Zalewski musi podpisać nowy kontrakt z Romą, a to może być problematyczne. Jeżeli się to uda, no to Inter chciałby wypożyczyć Zalewskiego, no bo to jest piłkarz z ogromnym potencjałem i wydaje mi się, że pod wodzą dobrego trenera, który da mu zaufanie, no to jednak Zalewski mógłby się w tym Interze po pierwsze przydać, po drugie rozwinąć, po trzecie miałby też Zielińskiego w składzie, więc też to zgranie byłoby większe. No Inter też bardzo planuje wzmocnić i odmłodzić linię pomocy. Poczynili już pierwsze ruchy, zainteresowali się dość mocno chorwackim pomocnikiem Peterem Suciciem i podobno według chorwackich mediów on już jest dogadany. Tutaj kwota transferu opiewa na 15 milionów euro. W tej chwili Sucic ma kontuzję, z której ma wrócić chyba w okolicach marca, ale Interowi też się nie spieszy, nie zależy na tym, żeby on był na teraz. Bardziej patrzą na niego w kontekście już przyszłego sezonu, więc też fajnie, że Inter sięga po młodych z potencjałem, bo pokładają w nim naprawdę ogromne nadzieje, byle tylko to nie spaliło tego chłopaka, bo jednak ogromne nadzieje, no to często też dochodzi presja, trema No i może nie pójść tak, jak zakładają, chociaż no życzymy mu jak najlepiej oczywiście. Co jeszcze? Grealish. Grealish obniżył loty, nie jest już bardzo ważnym trybem w układance Pepa Guardioli. Mówi się o tym, że odejdzie z City i też mówi się o tym, że interesują się nim dwa wielkie kluby. Borussia Dortmund i Inter. No w Interze byłby chyba na lewej stronie razem z Zalewskim rozpatrywany jako wzmocnienie lewego skrzydła. Natomiast jeżeli chodzi o BVB, no to Borussia ma dość dobre kontakty z City, bo tam było już wiele wymian na linii City Borussia Dortmund. No i zobaczymy tak naprawdę, czy coś z tego Grealisha wyniknie, bo nie ukrywam, fajnie byłoby go zobaczyć w Serie A, biorąc pod uwagę, że Milan też zrobił zaciąg z City. Jeżeli jesteśmy już przy tych meczach, to na pewno jutro Milan rozgrywa swój ostatni mecz w fazie ligowej Ligi Mistrzów z Dynamo Zagrzeb, natomiast Inter będzie grał z Monaco. No i cóż, w weekend derby. Derby della Madonnina, derby Mediolanu, zobaczymy, kto z tej potyczki wyjdzie zwycięsko. Ostatnio Milan rzutem na taśmę wygrał 1-2 po golu Gabi z rzutu wolnego. Na ten moment na pewno Fofana nie zagra w tym meczu, bo jest wykartkowany i Inter walczy o to, żeby Çalhanoğlu wrócił. Więc no będzie o czym mówić w przyszłym tygodniu, bo na pewno w przyszłym tygodniu już skupimy się głównie na tym meczu. Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Pamiętajcie o łapce w górze, subie, komentarzu i słyszymy się za tydzień. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.